No, de facto dwudziestowieczne, czy w dwudziestym wieku nasze zmagania z Imperium Rosyjskim czy z Imperium Sowieckim, w jakimś sensie możemy powiedzieć, że się skończyły naszym sukcesem. I my z tego punktu widzenia powinniśmy do stosunków wzajemnych podchodzić jako kraj, który oczywiście zapłacił swoją cenę, ale jest w jakimś sensie na tle Rosji właśnie, no, powiedzenie zwycięzcą jest być może za dużo powiedziane, ale, ale jest krajem, krajem relatywnego, porównywalnego sukcesu. I spychanie nas do pozycji wiecznego petenta i wiecznej ofiary, co wydawać się może, że w, w kulturze poprawności politycznej jest dobrze widziane i może dawać jakieś beneficja, no generalnie rzecz biorąc to, to, to nie jest dla nas rola. I, i ja tutaj widzę generalnie rzecz biorąc problem po naszej stronie. Rosjanie to doskonale, doskonale rozumieją i to, i to publicznie artykułują. No powiedzmy o tym, powiedzmy Gleb Pawłowski jako jeden z konstruktorów rosyjskiej polityki wobec Polski, no mówi, że to jest kraj, który trzeba nieustannie, daje się łatwo prowokować do sporów, które są generalnie dlatego dla nas, e, znaczy z jednej strony nie, trudne do uniknięcia, ale raczej niekorzystne. Kolejne, kolejne zagadnienie, czy istnieją pola, gdzie jest możliw, gdzie możliwa jest współpraca polsko-rosyjska, wzmacniająca pozycję, naszą pozycję na arenie międzynarodowej? Na to pytanie ja bym udzielił dwóch odpowiedzi, formalnie rzecz biorąc sprzecznych. No bo tak, no w zasadzie nie ma takich obszarów, na których nie jest możliwa. No ale z drugiej strony, czy jest w ogóle możliwa współpraca wtedy, gdy się jest prowokowanym nieustannie? I wtedy odpowiedź byłaby inna. W ogóle nie ma takiego, takiego obszaru. Czy jeśli to jest na tego typu zasadach, to współpraca jest tutaj z istoty, z istoty rzeczy mm, niemożliwa. Ale wydaje mi się, że z tego, z tego dylematu są, jest pewna możliwość wyjścia. Ja bym widział w czym? No przede wszystkim działanie w sferze prawnej. No i to jest jedna z możliwych sfer, czy też obszarów współpracy, która leży w naszym interesie. To znaczy, powiedzmy, jeśli byśmy się ograniczyli do, do kwestii katyńskiej, to jest nieoczekiwanie przeprosin, nieoczekiwanie na gesty, tylko twarde trzymanie się procedur prawnych.
Drugą ważną dziedziną współpracy jest sfera rozliczeń zbrodni komunistycznych. Państwo może jesteście zaskoczeni, zdziwieni, że ja mówię, że to jest sfera współpracy polsko-rosyjskiej. Ale proszę zwrócić uwagę, że na przykład e, zbrodnia katyńska jest takim, taką dziedziną i takim obszarem, w którym chyba jak w żadnym innym tak wielu Rosjan nie zrobiło dużo, no powiedzmy dla nas, ale w gruncie rzeczy oni to robili dla siebie. Um, można inaczej powiedzieć, czy jest inny kraj na świecie, w którym napisano by tyle wierszy o zbrodni katyńskiej, jak w Rosji? Te wiersze są często w Polsce nieznane. Po katastrofie w Smoleńsku w ciągu kilku dni młody poeta, a młody poeta to znaczy, że w wieku średnim, bardzo w tej chwili w Rosji popularny i cieszący się coraz większą popularnością, Lew Abolin napisał wiersz na temat katastrofy. To jest sfera współpracy. W dziedzinie kultury my jesteśmy, to jest nasz wielki atut, z którego sobie powinniśmy zdawać sprawę i on ma ogromne znaczenie, ponieważ on może uruchamiać efekt domina w Rosji. Znaczenie projekcji filmu Katyń było istotne nie tylko dlatego, że to był bardzo, bardzo dobrze pomyślany ruch P R-owski, bo utrudnia nam dalsze dochodzenie powiem, prawdy czy, czy wyroków sądowych, no bo Rosjanie zawsze mówią, mogą mówić teraz na arenie międzynarodowej, czego chcecie, skoro pokazaliśmy film, no to w zasadzie sprawa jest zamknięta. Wszyscy widzieli, tak? Ale on, on, no, ta, ta projekcja naprawdę odezwała się głębokim echem w Rosji w wymiarze wewnętrznym. To, to jest niezwykle ważny, istotny atut polskiej polityki, który powinien być znacznie lepiej wykorzystywany niż to jest, niż to jest czynione w tej chwili. No i druga sprawa niezwykle istotna, no to jest kwestia polityki informacyjnej. No my nie tłumaczymy naszym zachodnim partnerom, że nie chcemy dzisiejszej Rosji poniżyć, zmuszając do przeprosin, tylko chcemy dojść w Europejskim Trybunale Praw Człowieka wyroku, który potwierdzi naruszenie prawa dzisiaj, tak? Bo decyzja prokuratury z dwa tysiące czwartego roku oznacza złamanie prawa rosyjskiego, obecnie obowiązującego. I domaganie się przestrzegania prawa obecnie, obecnie obowiązującego, jak również praw człowieka, no jest jak najbardziej chwalebnym, szczytnym prawem i obowiązkiem naszego państwa i powinniśmy tego dochodzić. Tylko powinniśmy umieć to wyjaśnić, czego my dochodzimy, prawda?
A więc sfera polityki informacyjnej, której wydaje mi się, że, że no jest ona bardzo słaba i w gruncie rzeczy jej nie ma. No ja chyba już mówię, wyczerpałem swój czas, także
Niestety tak, ale będziemy mieli czas na dyskusję, także bardzo dziękuję za przedstawienie tych, tego miejsca Polski w polityce rosyjskiej i, i ewentualnych.
dziękuję.